Witam wszystkich w politycznym psychiatryku Od Tatr do Bałtyku. Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Jest takie coś, tak. Ta organizacja ma siedzibę w Paryżu i ta organizacja ludziom, którzy sprawują władzę na terenie Polski, tak, od Tatr do Bałtyku, zaleciła wprowadzenie w Polsce kolejnego podatku, tym razem podatku katastralnego. Czyli jakaś grupa nieokreślona ludzi, mająca siedzibę w Paryżu, utrzymywana między innymi z naszych składek, zaleca nam, Polakom, kolejny podatek katastralny od nieruchomości. Jeśli, Polaku, nie masz własnej nieruchomości, to nie myśl, że to cię nie ominie, bo jeśli ten podatek zostanie wprowadzony, to wszyscy będziemy płacić bezpośrednio lub pośrednio, bo to zmieni zupełnie sytuację ekonomiczną w Polsce. Na razie mówią o 1%. Badają nastroje, badają, co można jeszcze z Polakami zrobić, prawda? Jeśli nastąpi sprzeciw społeczny, to może się wycofają na parę lat, aż nowe pokolenia już ludzi dojdą do wieku dorosłego, którym będzie można jeszcze więcej wmówić. A może tylko wzorem komunistów całego PRL na przykład, zamiast 1% wprowadzą na przykład parę promili tylko, tak? I zawsze powiedzą: nie, no wtedy jakbyśmy mówili procent, ale my jesteśmy dobrzy. No i większość Polaków da się na to nabrać, powiedzą: łe, tam miał być procent, jak te promile coś, to tam zapłacimy. A co to ma oznaczać? Obcy nakładają Polakowi podatek na jego nieruchomość. Ba, ten podatek będzie kreowany, on będzie powstawał na bazie wartości nieruchomości. Nie metrów powierzchni czy kubatury, tylko ocena będzie nieruchomości na podstawie jej wartości. Typowo bolszewickie, komunistyczne, ludobójcze podejście do tematu. Niszczyć najbardziej prężnych, najbardziej aktywnych, tych ludzi, którzy lub ich przodkowie osiągnęli w życiu sukces. Nie interesujcie się, bolszewicy, nami, wara wam od polskich nieruchomości, a ty, Polaku, no zastanów się, do jakiego stopnia chcą cię upodlić. Protestuj i nie pozwól na wejście, na wprowadzenie podatku katastralnego na terenie Polski. Dodatkowo o podatku katastralnym najbardziej precyzyjnie wypowiedział się jeden z kandydatów na urząd prezydenta, Mentzen. Jemu ten podatek się podoba. Tak, jemu się podatek podoba. W rozmowie z Cejrowskim, więc jakby w komentarzach coś tam ktoś chciał się ze mną brać na dyskusję, to szukajcie sobie u Cejrowskiego na temat podatku katastralnego wypowiedź Mentzena. Jemu się ten podatek podoba. 18 maja nigdy na Mentzena, tylko na Grzegorza Brauna.